Dzień dobry, pani Beregito. <laughs> Dzień dobry, Julianie. Co u ciebie? No, u mnie wszystko super, jestem taki zadowolony. Wow, dawno nie widziałam Juliana w takim dobrym humorze. Coś się musiało wydarzyć, naprawdę super. Cześć, dziewczynki! Hej, hej! Co robicie? Bawimy się. Ja misiem i Sara też się bawi misiem. Mhm. A tak w ogóle to co robicie? No, oprócz tego, że się bawimy, no to słuchaj, ostatnio byłam u babci, robiłyśmy w ogródku, bo Sara była ze mną. Wow, super, a chcecie coś wiedzieć? No, pewnie. Julius przyjeżdża do mnie na weekend. Znaczy, widziałam się ostatnio z Juliusem. I być może przyjdzie do mnie na weekend. Wow, ale super, teraz jest on twoim najlepszym przyjacielem. No nie, no wy też jesteście moimi najlepszymi przyjaciółkami, ale on jest moim dobrym kumplem, tak. Ale chyba nas nie odstawisz na bok. Nie, nie, no ale wiecie, to jest trochę inaczej. Jednak potrzebuję też takiego przyjaciela, chłopaka, no wiecie. Ale my też się możemy fajnie z tobą bawić, jak zawsze, Julian. No wiem, wiem, ale oczywiście jesteście moimi najlepszymi przyjaciółkami, ale on jest moim drugim najlepszym kumplem, tak. Jednak wiecie, z chłopakami to jest trochę inaczej, inne zabawy i w ogóle. Cześć, mamo. Cześć, kochanie. Co u ciebie? Jak w przedszkolu? A, wszystko w porządku, ale tak wiesz co, wpadłem na taki super pomysł. Mogę cię o coś zapytać? Pewnie. No. Tylko nie, na pewno nie kieszonkowe. Nie, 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 to nie chodzi mi o kieszonkowe. Tak sobie pomyślałem, czy może ten mój kolega Julius, czy mógłby zostać na weekend na noc? Co ty na to? Zadzwonię do niego od razu i zapytam. Julius. A, Julius, ten twój nowy kolega. Mhm, pamiętasz do niego numer? Tak już dobrze się znacie? Ale ja nie mam nic przeciwko, oczywiście. Okej, super. No to... Jaki to był numer? Aha, okej. Halo? Halo? Cześć, czy jest tam Julius? Hej, Julius. Tutaj Julian. Słuchaj, chciałbyś się zobaczyć? Tak? Super. A chciałbyś zostać na weekend? Powiedz mu, że od godziny 11 w sobotę, bo już będziemy po zakupach rodzinnych. Mama mówi, że możesz przyjechać do nas o godzinie 11 w sobotę i zostać na noc, tak jak mówiłam. Możesz? Co ty na to? Super! Wow! Jej! Fajowo, Julius będzie u nas spał, ale super, to chyba mój pierwszy kolega, w ogóle pierwsza osoba, która będzie u mnie nocować. Oj, chyba nie odłożyłem. Nie, słuchaj, tutaj mówiłem do taty, także nie przejmuj się i do zobaczenia w sobotę. Do zobaczenia, Julius. Cześć. Jupi, jupi. <laughs> No nieźle, dawno nie widziałam Juliana w tak dobrym humorze i tak zadowolonego. Chyba to dobre.
Ema, Ema, co u ciebie? Co robisz? Bawię się moim smokiem. O co ci chodzi? Co tak krzyczysz? Nie, nie krzyczę, ale no wiesz, Julius będzie u nas spał w weekend. Mój kolega, ten nowy kolega. Kojarzysz Juliusa? Julius, a ten co niby twój taki jakby bliźniak? Mhm, tak, mój najlepszy przyjaciel. Hanna? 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 A, ona jest w szkole. No tak, nie mogę się jej pochwalić. No dobra. No cóż, do weekendu jest jeszcze 5 dni. No cóż, muszę utrzymywać pokój w najlepszym porządku do tego czasu. Dzisiaj już jest wtorek, jeszcze tylko 4 dni do weekendu i będziemy sobie spędzać cały dzień razem z Juliusem. Emma, odejdź z mojego pokoju, musi być czysty. Julius przyjdzie za 3 dni. Hanna, co ty robisz? Co ty robisz w moim pokoju? Odejdź, odejdź, tu musi być czysto jak łza. W sobotę przychodzi Julius. Hej, tato, słuchaj, nie chciałbyś mi dać troszeczkę gotówki? Trochę kieszonkowego? Nie, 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 żadnego kieszonkowego. Już dostałeś, co miałeś dostać. Przez następne 2 miesiące zero więcej kasy. A, okej, okej. Dobra. No to, bo dzisiaj już jest piątek i jutro przychodzi Julius. O, Julius, Julius miał O matko, czy dzisiaj sobota? Tak, dzisiaj sobota. Przychodzi Julius, Julius, Hanna, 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 słuchaj, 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 słuchaj. Przychodzi Julius, Ema, wstawaj, Julius, niedługo będzie tutaj Julius, ten mój nowy kolega, zostaje dzisiaj na noc, ale super. Hej mamo, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Julian, coś się dzieje, kochany. Co tak krzyczysz? Źle spałeś? Nie, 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 spałem cudownie, super, wszystko jest fajnie. Julius dzisiaj ma przyjść. Julius, pamiętasz? A, rzeczywiście, faktycznie. No tak. No to cóż, no to musisz na niego poczekać w takim razie, bo umówiliście się na godzinę 11, ale dobrze pamiętam. Tak, tak. A jeśli idziesz na zakupy, to chciałbym czekoladę i paczkę słodyczy, takich różnych i jeszcze może jajka niespodzianki i jeszcze, tak, jabłka pewnie będziemy też chcieli sobie zjeść i ciasto. Jeszcze bardzo ważne, tak, płatki kukurydziane na pewno z mlekiem chcielibyśmy sobie też pewnie zjeść. No i może Coca-Colę, a może lepiej nie, może sok pomidorowy, pomarańczowy, bo nie wiem, co on pije. To jest strasznie długa lista, Julianie. Nie wiem, czy ja wszystko to zdążę zapamiętać, a na pewno to wszystko potrzebne wam nie będzie na te 2 dni.
Chyba troszeczkę przesadzasz, Julian. Mamo, jeszcze trochę czasu zostało. Gdzie jest tata? No, tata już wyszedł. A, to ja sobie poglądam telewizję. O, ding dongs, matko, ciągle to samo. Ciągle ten głupi zespół, nie mogę już tego oglądać. Wiecznie to samo na tych kanałach, chyba się położę. O, chyba się nie wyspałem. Chyba się troszeczkę zdrzemnę. Julian, Julian, wstawaj. Julian, twój gość jest tutaj. O, co? Julian, Julian, słyszysz mnie? Twój przyjaciel, gość przyszedł, już jest w drzwiach. Co? Co? No chodź dalej. Co? Oj, o nie, Julius! A, sorry mama, dlaczego mi wcześniej nie powiedziałaś? No przecież cię wołałam. Och, Julius, dobra. Cześć Julius! Ale super, fajnie, że jesteś. Cześć Julian. A, już jestem. Przyniosłam tą deskorolkę i mam plecak z wszystkimi rzeczami. Ale super, mega się cieszę, że przyszedłeś. Ja też się cieszę. No więc co, gdzie mogę odłożyć moje rzeczy? No to w takim razie ja ci pomogę z deską, a mi chodź do góry, do mnie do pokoju. Mhm. Nie wiem, czy będziemy mieli czas na deskorolkowanie, ale na pewno coś fajnego wymyślimy. Chodź, chodź za mną. Mój pokój jest do góry. A okej, idę. To jest mojej siostry, Hanna i Ema. Cześć, cześć. Cześć dziewczyna. Jakieś głupie gry sobie urządzają. To nie są głupie gry. Bawimy się w mamę i dziecko. Mhm. To co, chcecie się może z nami pobawić? Tata i wujek. Hmm? Nie, nie, Julius, Julius, nie zgadzaj się na to. Boże, te gry są takie głupie. Nie, nie bawimy się z dziewczynami. Dzisiaj tylko my, chodź. Dziewczyny, słuchajcie, może najpierw pobawię się z Julianem, okej? No, dziewczyny, na razie, na razie. Idziemy do mnie do pokoju. Chodź, Julius. Pa! No więc to jest twój pokój? Nie, nie, to jest pokój Hany, mojej siostry. Mój pokój jest tuż obok, chodź. Chodź za mną. A, okej. No bo ten jest przecież zbyt różowy. To jest mój pokój. Zobacz, jaki super łóżko z Minecraftem. Jak ci się podoba? Wow, ale super, też bym takie chciał. Fajowo. No, co nie? Musisz uważać wchodząc, bo można łatwo z niego spaść. Chodź, spróbujemy, zobaczymy, zróbmy próbę przed nocą. Zobaczmy, jak ci się podoba moje łóżko. I co? Co mówisz? Wow, ale super, faktycznie bardzo wygodne łóżko i dużo miejsca. Wow, ale super, będzie nam się super spało. Mhm, zdecydowanie, to będzie najlepszy weekend.